Seria Oppo Reno ma w sobie coś niezwykłego. Choć wcale nie jest on najwyższą w ofercie producenta, w dalszym ciągu oferuje naprawdę mocną specyfikację, na ogół w korzystnej cenie. Przyszła pora, by w świetle fleszy polskich reporterów stanęła najnowsza dwójka smartfonów Oppo Reno sześć i Oppo Reno sześć Pro. Oba bardzo eleganckie, dobrze wyposażone i gotowe do pracy w sieci pięć G. Pozwólcie, że po specyfikacji obu modeli odeślę Was do wpisu na tabletowo. Ja tymczasem wspomnę o ich cenach. Reno sześć kosztuje dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a Reno sześć Pro trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na start sprzedaży przygotowano ofertę promocyjną, która potrwa do dziewiętnastego września. Zakup nowych smartfonów premiowany będzie roczną ochroną ekranu i słuchawkami Oppo Enco Free dwa w przypadku Reno sześć i podobną ochroną ekranu, ale innymi słuchawkami, bo Oppo Enco X w przypadku Reno sześć Pro. Xiaomi sukcesywnie podgrzewa atmosferę przed premierą modeli Xiaomi jedenaście T i Xiaomi jedenaście T Pro. Firma zapowiedziała, że nowe smartfony otrzymają aktualizację do trzech przyszłych generacji systemu Android i na dodatek będą dostawać poprawki zabezpieczeń aż przez cztery lata. Xiaomi zauważa, że smartfony są coraz lepsze i dzięki wielu ulepszeniom oraz innowacjom ich cykl życiowy stopniowo się wydłuża, przez co po prostu są one rzadziej wymienione na nowe egzemplarze. Najczęściej oznacza to, że po jakimś czasie klienci są pozostawieni samym sobie, ponieważ producent nie wspiera już starszych modeli. Użytkownik staje więc przed dylematem, czy dalej używać posiadany sprzęt, czy jednak go wymienić, by ponownie zostać objętym wsparciem producenta. Mimo że ogłoszenie Xiaomi dotyczy modeli Xiaomi jedenaście T i Xiaomi jedenaście T Pro, producent rozpatruje możliwość wprowadzenia dłuższego okresu aktualizacji systemu Android i zabezpieczeń dla większej liczby urządzeń. Jednocześnie Xiaomi zastrzega, że dostępność aktualizacji będzie zależna od wielu czynników. Z T E Axon dwadzieścia był pierwszym globalnie dostępnym smartfonem z aparatem pod ekranem. Dziś dołączył do niego Z T E Axon trzydzieści, którego mogą zamówić również klienci z Polski. Do wyboru są dwie konfiguracje, osiem sto dwadzieścia osiem oraz dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć. Cena pierwszego wariantu wynosi czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć euro, natomiast drugiego pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Urządzenie jest dostępne na oficjalnej stronie internetowej Z T E. Do wyboru są nie tylko dwie konfiguracje pamięciowe, ale też dwie wersje kolorystyczne, czarna i zielono-biała. Smartfon zostanie wysłany bezpłatnie, a jeżeli klient nie będzie zadowolony z zakupu, to może go zwrócić w ciągu piętnastu dni. Każdy chciałby mieć idealny porządek na biurku, ale nie wszyscy są w stanie go utrzymać, nawet pomimo najszczerszych chęci. Czasem przyda się jednak pomoc i taką właśnie zapewni stacja dokująca All-in-One Logitech Logi Dock, ale jej możliwości są dużo większe. Za pomocą Logitech Logi Dock jego posiadacz ograniczy liczbę kabli na biurku. Można do niego podłączyć do pięciu urządzeń peryferyjnych oraz do dwóch monitorów. Oferuje też funkcję ładowania laptopa z mocą do stu watów. Co więcej, urządzenie integruje się z wielofunkcyjną aplikacją Logitune. Jeśli użytkownik daje dostęp do kalendarza, stacja dokująca poinformuje mruganiem diody L E D o zbliżającym się spotkaniu. Do tego ma też zestaw głośno mówiący z redukcją szumów, który może przydać się w trakcie właśnie takich spotkań online. Jak dla mnie brzmi ciekawie.
Marka Realme zaprezentowała swój pierwszy tablet. Spodziewaliśmy się świetnie wyposażonego urządzenia w przystępnej cenie. Ta ostatnia faktycznie jest atrakcyjna, ale specyfikacja realme Pad już niekoniecznie wszystkich może zadowolić. Wszystko ze względu na to, że jest dość nieregularna, bo choć ma wiele mocnych stron, to te słabsze też się znajdą i mimo że jest ich niewiele, to mogą skutecznie zniechęcić do zakupu. Szczerze, nie będę was zanudzał szczegółami. Te wraz z cenami znajdziecie na tabletowo kropka p l. W obliczu wielkiej konferencji PlayStation Xbox strzela wiadomościami jak tylko może, by skupić na sobie choć trochę odrobinę graczy. Lawina informacji zaczęła się od dość ciekawej poprawki dla kontrolerów. Uczestnicy wewnętrznego programu niejawnych testów Xbox otrzymali specjalną aktualizację ulepszającą starsze urządzenia. Zostały one wzbogacone o wsparcie dla Dynamic Latency Input i poprawione Bluetooth Low Energy. Dzięki temu oryginalne kontrolery dla Xboxa One, a także Elite Series dwa oraz Adaptive Controller będą teraz na starszych konsolach działać szybciej i sprawniej. Warto pamiętać, że ta funkcja jest jeszcze w fazie testów. Dobrze jednak wiedzieć, że Microsoft nie zapomina o starszych urządzeniach. Smartfony dla graczy z definicji różnią się od tych dla innych grup klientów. Specyfikacja R O G Phone pięć Ultimate może jednak wcisnąć w fotel nawet najbardziej zaciętych graczy, bo sprzęt ma taką ilość pamięci RAM, jaką nie dysponuje większość komputerów, bo aż osiemnaście gigabajtów. Aktualnie można kupić ten model w Polsce, na dodatek w mega zestawie z gadżetami R O G. Niektórzy mogą się zastanawiać, po co w smartfonie osiemnaście giga RAM, bo pięćset dwanaście gigabajtów pamięci na system i pliki można spotkać już nawet w niegamingowych modelach. Ale gracze będą wiedzieli, jak wykorzystać taki zapas pamięci. O ile zdecydują się na zakup, bo cena R O G Phone pięć Ultimate jest dość wysoka. Smartfon kosztuje aż pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. R O G Phone pięć Ultimate można już zamówić w oficjalnym sklepie internetowym marki Asus. Warto jednocześnie zauważyć, że jego dostępność jest mocno ograniczona. Aktualnie trwa przedsprzedaż R O G Phone pięć Ultimate, a zamówione smartfony zostaną wysłane do klientów po trzynastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Linki do tekstów na poruszone dziś w szorcie tematy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszam do regularnego śledzenia nas na portalu tabletowo kropka p l, TikToku i Instagramie, gdzie tylko indziej chcecie. Do następnego.